W co warto teraz zagrać? Jeśli nie wiecie, to my wam podpowiemy. Marcin Sońta, zapraszam. Na Nintendo Wii gram tylko w dwie gry, tenis i boks, ale czasem ta konsola oferuje również doroślejsze, poważniejsze tytuły. Co jakiś czas na Wii powraca również Mario. Po udanym zeszłorocznym romansie 2D teraz czas na powrót hydraulika do trzech wymiarów. Super Mario Galaxy 2.
Super Mario Galaxy 2 należy do gatunku klasycznych platformówek. Głównym bohaterem jest nie kto inny jak towarzyszący nam od lat wąsaty hydraulik Mario. Do naszych podstawowych zadań należeć będzie bieganie, skakanie, kolekcjonowanie monet oraz walka z przeciwnikami. W trakcie międzyplanetarnych wędrówek pomaga nam zielony dinozaur Yoshi. Dzięki niemu przemieszczanie się po planetach jest łatwiejsze i przede wszystkim szybsze. Może on także za pomocą swojego długiego jęzora chwytać przedmioty, walczyć z wrogami, a nawet używać go niczym Indiana Jones swojego bicza. Yoshi, podobnie jak Mario, posiada specjalne zdolności, które aktywują się po zjedzeniu specjalnych owoców. Może m.in. biegać z wielką prędkością, unosić się w powietrzu, a także wskazywać ukryte miejsca, które nie były wcześniej widoczne. Dużą nowością jest obdarzenie dzielnego hydraulika specjalnymi zdolnościami. Mario może skakać po murach, a nawet tworzyć je samemu i w ten sposób przemieszczać się dosłownie w każde miejsce. Wciągająca, idealnie zbalansowana, bardzo dobra graficznie. Jest to właśnie jedna z tych gier, dla których warto mieć konsolę Wii.
Statystycznie trzy najlepsze gry wszechczasów to Zelda Ocarina of Time, Super Mario Galaxy 1 i Super Mario Galaxy 2 właśnie. Jaki z tego wniosek? Nintendo rządzi. Szkoda tylko, że nie w Polsce.
Portal wprowadził spore zamieszanie w świecie oryginalnych tytułów. Niby to tylko dodatek do Half-Life, niby grafika żadna, brak karabinów i granatów, a jednak pochłania kolejne bezcenne minuty naszego redakcyjnego czasu. Dwójka ma ubrać pierwszą część w ładniejsze szaty oraz bardziej złożony silnik fizyczny. Przez portale będzie można na przykład pompować powietrze. Akcja przeniesie się o kilkaset lat do przodu, więc Aperture będzie momentami wyglądało jak dżungla. Gra oferować będzie dwie niezależne kampanie, jedną w pojedynkę i drugą w kooperacji. W tym drugim przypadku zagadki będą dużo trudniejsze, za to będzie się można odradzać nieskończenie wiele razy. Czekamy z niecierpliwością na powrót GLaDOSa i Chell, bo to tytuł wprowadzający myśl w coraz to bardziej bezmyślne jatki.
Oh, there's a password. But it's fine. I can just hack it.
Targi E3 to najważniejsza impreza branży gier komputerowych bez dwóch zdań. Wystawiają się tam najwięksi producenci gier z całego świata. Zobaczcie, co jeszcze nasi reporterzy widzieli w czerwcu w Los Angeles.
Na E3 wśród wielu światowych premier pokazano też kilka bardzo dobrze zapowiadających się polskich gier. Jednym z takich tytułów był z pewnością Bulletstorm, tworzony przez warszawskich twórców kultowego Painkillera.
Opowiedz w skrócie, czym jest Bulletstorm.
Można w skrócie rzecz biorąc w takim razie, można to określić jako strzelankę. Ja czasami mówię o tym, że to jest gra przygodowa, tylko różnica jest taka między tą grą przygodową a innymi, że w innych kluczem otwierasz drzwi, a u nas kopniakiem. Ale poważnie rzecz biorąc, to jest coś, co należy do gatunku first person shooters, czyli strzelanek, widzisz własnymi oczami akcję gry. Drugim przymiotnikiem, którego często używam, jest pulp. Nie wiem, czy istnieje polski odpowiednik. Pulpa? W każdym razie Indiana Jones jest przedstawicielem gatunku pulp, czyli szalone przygody. Akurat nasza gra opowiada o dwóch piratach, którzy rozbijają się na nieznanej im planecie i próbują się z niej wydostać. Także czysto pasuje do gatunku. Oprócz broni posługujemy się takimi rzeczami też jak własną nogą w postaci kopniaka. Do ręki mamy przymocowaną smycz energetyczną, którą możemy sobie przyciągać przeciwników. I te wszystkie rzeczy możemy usprawniać dzięki punktom, które zbieramy za skillshoty.
A jak wygląda rozgrywka? Czy akcja jest cały czas tak bardzo intensywna jak na trailerach?
Nie, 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 oczywiście nie. No, nie można jechać na tym samym stopniu intensywności. Czasami musi być ciszej po to, żeby mogło być za chwilę głośniej i żeby gracz się po prostu nie znudził. I emocje muszą być dawkowane w odpowiednich porcjach. Także ja bym to porównał do takiego, na czym nam bardzo zależy na takim porównaniu, do takiego letniego przeboju filmowego. Czyli oczywiście są wielkie sceny destrukcji, siwy dym, niewiarygodne rzeczy się dzieją, ale czasami jest też tylko zajączek, który kica sobie po łączce w slow motion, przy ładnej muzyczce, po to, żeby na chwilę uspokoić akcję, żeby za chwilę było znowu łubudu.
W Los Angeles spotkaliśmy też naszych zachodnich sąsiadów. W Niemczech powstaje zupełnie nowa gra oparta na siłach specjalnych Armii Stanów Zjednoczonych, która ma wiernie oddawać realia wojny.
Spec Ops: The Line is an intense third-person military-themed shooter with a strong focus on a dark and mature narrative where we put the player into situations where he has to make decisions between his moral preconceptions that he arrives with on the scene and the mission that he's assigned to accomplish.
Spec Ops The Line to bardzo intensywna trzecioosobowa militarna strzelanina z dużym naciskiem na mroczną i dojrzałą narrację. Umieszczamy gracza w różnych sytuacjach, w których musi podejmować trudne decyzje, musi wybierać pomiędzy swoimi utrwalonymi moralnymi przekonaniami a misją, którą trzeba wykonać.
And really amazing architectural opportunities, the materials that are used there, like gold, and to find a man named Colonel John Konrad.
Śledzimy poczynania grupy Delta Force, która przedostaje się do Dubaju i znajdują tam coś, czego całkowicie się nie spodziewali. Coś złego wydarzy się w czasie ich misji ratowniczej, której celem jest odnalezienie pułkownika Johna Conrada.
And so they follow this man and the things that have happened there, and they evolve throughout the campaign based on the narrative and these events that take place
Żołnierze doświadczą wielu nieoczekiwanych wydarzeń na miejscu. I tak w skrócie wyglądać będzie gra.
And can you tell us about missions and objectives to the game?
A jak wyglądać będą misje i zadania w grze?
Like I mentioned, we control a Delta Force unit led by a man named Captain Martin Walker.
Jak już wspominałem, kontrolujemy jednostkę Delta Force pod dowództwem kapitana Martina Walkera. W Dubaju przed zamiecią piaskową znajdowała się baza, w której stacjonował pułkownik Konrad.
And there was a man stationed in Dubai named Colonel John Conrad before the sandstorms hit.
Uznano go za zmarłego w czasie burzy, tak samo jak całą jego jednostkę.
And he was thought dead, including his entire command team, when the sandstorms hit.
Kilku osobom udało się jednak wydostać z Dubaju.
But news of his survival has surfaced outside of Dubai.
Nasza grupa wyrusza więc na ratunek. Zadania będą bardzo różnorodne, gdyż opierać się one będą na fabule.
So our squad goes in, are what give us the mission objectives.
Każde kolejne wydarzenia będą więc wyznaczały nowe zadania.
So it's not your standard military shooter where perhaps you have some very specific things that you're supposed to do along the way.
Nie jest to więc typowo wojskowa strzelanina, gdzie masz najczęściej z góry określone, specyficzne zadania do wykonania.
These things are all a derivative of the narrative that's in the game.
And are you somehow cooperating with army or the troops Spec Ops?
Czy grupa Delta będzie korzystała z pomocy innych oddziałów?
Are you somehow cooperating with like the U.S.
Dubaj, a właściwie cały region, stał się niemożliwy do zamieszkiwania.
on the city? There is no communication with command.
Burze piaskowe utrudniają komunikację z dowództwem.
And so that's one of the really interesting things, is that we follow a Delta Force unit that not only is well trained, but it's cut off completely from their support units back or wherever they're from.
Najciekawsze jest to, że podążamy z doskonale wytrenowaną jednostką Delta Force, która jest całkowicie odizolowana od jakiegokolwiek wsparcia. Muszą więc na sobie polegać, muszą ufać sobie, swoim umiejętnościom i zwłaszcza otoczeniu, którym jest Dubaj.
And so they have to rely on each other and on their training and on the environment that they find in Dubai.
Marki Disciples fanom turowych strategii przedstawiać nie trzeba. Warto natomiast przybliżyć najnowszą, trzecią już część tego kultowego tytułu o podtytule Odrodzenie. Seria zawsze stawiała na mroczny i moralnie dwuznaczny świat, więc i tym razem nie uświadczymy cukierkowych kolorów czy infantylnych krajobrazów. Kluczem do zwycięstwa jest oczywiście regularne powiększanie naszego królestwa, co wymaga rozstawienia specjalnych jednostek, zwanych strażnikami, w odpowiednich punktach mapy. Ponieważ w grze możemy rzucać czary na mapie ogólnej, często używamy tej sztuki do zmiękczenia przeciwnika przed bezpośrednim starciem. A w tych wprowadzono zasadniczą naszym zdaniem zmianę. Teraz podczas pojedynku można się poruszać jednostkami. Zmieniło to dosyć istotnie strategię toczenia pojedynków, dryfując niebezpiecznie w stronę Heroes of Might and Magic. A nie za to tak bardzo cenimy sobie serię Disciples. Poza tym gra ma sporą ilość drobnych błędów, jak choćby możliwość prowadzenia ostrzału przez jednostki związane w bezpośrednim starciu. Również brak potyczek sieciowych może niektórych irytować. Występujący w grze tryb o ciekawej nazwie Gorące Krzesła, jak sama nazwa wskazuje, do komfortowych nie należy, jednak ze względu na brak w ostatnim czasie jakichkolwiek tytułów z tego gatunku, warto pochylić się nad najnowszą częścią Disciples, choćby na kilka tur.